Witam ponownie. Jak widzicie, z tyłu już nie ma warsztatu, <laughs> czyli kuchnia. Czyli dzisiaj odcinek z cyklu Kuchnia pełna niespodzianek. A mianowicie, co dzisiaj wrzucamy na wokandę? Parę odcinków wstecz, jeżeli tam niektórzy widzieli, zacząłem taką miniserię, powiedzmy, yy, kapsułka wielorazowego użytku do ekspresów Delta Q. Tam były różne przeboje, z nią po prostu nie wychodziła kawa tak, jak miała wychodzić. Różne cyrki, to wam gdzieś link dorzucę, żebyście mogli, ci co widzowie nie, nie wiedzą, o co chodzi, <laughs> mogli zacząć tą naszą trylogię, czego akurat trylogia, bo były dwie części, ale dzisiaj nagrywam trzecią, żeby już dopełnić to wszystko. Mam nadzieję, że ostatnią. Mogłem to od razu nagrać, ale jakoś nie miałem weny w ogóle, ale ostatnio mnie wzięły chęci na takie robótki, więc znalazłem tą kapsułkę, zmodyfikowałem ją, tak jak mówiłem, czyli rozwierciłem te tylne otwory, żeby po prostu przepływ tej kawy był jak najbardziej swobodny, nie był, był minimalnie ograniczony przez te otwory. I sprawdźmy, czy to działa. Czyli wszystkich ciekawskich, ciekawych kawoszy, których interesuje akurat to, czy to coś pomoże, zapraszam na dalszą część filmu. Zestaw eksperymentalny już jest przygotowany. Tutaj jest moje te starsze sitko, które używałem wcześniej, ale ze względu na to, że pewnie każdy będzie miał dostęp do takiego przykład filtra z ekspresu przelewowego, także będziemy używać takiego. Co się zmieniło w tej kapsułce? Ech, już Wam pokazuję. Tak wygląda moje rozwiercanie. Może mi nawet <clears throat> trochę poniosło z tym rozwiercaniem, ale na początku nie miałem takiego wiertła małego, więc zaczynałem od półtora milimetra. Się trochę sito zrobiło w takie fest. Te większe otwory to jest półtora milimetra, rozwiercenie, te mniejsze to jest milimetr. Jeszcze dodatkowo zrobiłem parę otworów dookoła. Nie wiem, czy coś to pomoże. Nie wygląda to może zbyt estetycznie. Prawie wygląda, jakby miało się rozlecieć, ale to jest stal nierdzewna, się dobrze trzyma. Także tak wygląda nasze rozwiercenie, czyli modyfikacja. I miejmy nadzieję, że to coś pomoże. Bo jak w wcześniejszych filmach wyszło z tego, że nie tędy wylatuje, yy, wlatuje woda, tylko tędy, czyli jak tak wkładamy, to tu, a tutaj po prostu wylatuje tyłem, jakby powiedzieć, kawa. Także ja to zaraz załaduję. Ekspres tu już mi się grzeje. Tutaj zmieliłem kawę świeżą, na dosyć drobną. Także potestujemy różne mieszanki. Coś mi się wydaje, że nawet spróbuję otworzyć tą oryginalną kapsułkę i, i użyć tej kawy, w razie czego, by tutaj nic nie wychodziło. I zobaczyć, jaki to ma też wpływ na użycie tej kapsułki wielorazowej. Także ja tutaj zaraz nasypię i robimy pierwszą kawę. Żeby wam pokazać mniej więcej, jak to robię, czyli tu wsypałem kawę mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć procent pojemności, bez jakiegoś tam specjalnego ubijania i sprawdzimy. Oczywiście ten filtr na spód. Jedziemy, żeby było wszystko jasne. Ok, kapsułka przygotowana. Wrzucamy na wizji. Sprawdzamy, czy dobrze weszła. Klapa w dół i jedziemy. Duża kawa.
Dobrze się zapowiada. Ten pojemnik na zlewki to tam jest pusty, zobaczymy, ile się przeleje. Na razie wygląda, że działa. Poczekajmy do końca. Pianka jest. No, wygląda to obiecująco. Czyżby ta modyfikacja pomogła? Sam jestem ciekaw smaku tego. No ale to już powiedzmy są gusta i guściki. Na razie wygląda, że wszystko jest ok. On się tak dużo leje, bo ja mam, że tak powiem, powiększoną tą kawę, nie? Czyli przytrzymywałem guzik, żeby ta kawa była dużo jeszcze większa, dlatego tak długo leje. Może już starczy. Także tak się prezentuje. Zaraz zobaczymy, czy widać coś przez nią. No jest trochę, nie wiem, bardzo minimalna, nie wiem jak to powiedzieć, klarowność. Pianka jest. Zobaczcie sami. Wygląda, jakby miała być taka jak, jak z kapsułki normalnej. Teraz spróbujemy. Szczerze powiedziawszy, trochę słaba, chyba za duża ta kawa jednak. Musiałaby być mniejsza. Ale okej, sprawdźmy, jak tam wygląda pojemnik na te zlewki. Muszę tylko zmienić kadr. Zobaczcie. Tu w sumie nic nie ma. Może to jest z tego pierwszego mojego uruchomienia. Dobra, wyciągniemy tak. Tyle jest. Czyli powiedzmy, że dziewięćdziesiąt pięć procent zamiast tu leciało do szklanki. Tutaj też widzicie, nie ma zbyt wiele. To jeszcze może być z tego kapania tutaj. No to by wyglądało, że jednak to zadziałało. A co do jakości kawy, no średnio, średnio. To jednak ta duża kawa jest za duża na to. Także jedziemy dalej. Spróbujemy tej oryginalnej kawy, rozetnę tą oryginalną kapsułkę i spróbujemy tej kawy tak eksperymentalnie wsypać do tej właśnie kapsułki wielorazowej. Także zaraz wracam. Po otworzeniu, jak widzicie, kawa nie jest taka zbita i sucha. Cholernie gorąca. Wygląda na to, że to działa.
Nie wiem jak tam filtr, ale zrobił swoje zadanie. Także nie przedłużając, bierzemy oryginalną kawę z kapsułki. Wybebeszyłem to, chociaż nie było łatwo, bardzo oporna ta kapsułka. Kawa w środku wygląda podobnie w sumie do mojej. Zobaczcie. Tu widać od razu też filterek jest do wody wpływającej. Nie jest jakoś fest nabita na maksa, ani fest ubita. W sumie może delikatnie bardziej niż moja, nie wiem, zmielona. Także nie ma co czekać. Ładuję ją do kapsułki, świeży filtr i zobaczmy, jak to wyjdzie właśnie z tej oryginalnej kawy. Może w tym tkwi sekret tej kawy. Okej, kolejna niespodzianka. Zobaczcie, ta kapsułka już jest napełniona po brzeg. A jeszcze ile kawy zostało. Czyli po prostu w tych kapsułkach jest więcej tej kawy, dlatego taka dobra wychodzi. Tutaj zostało około jednej trzeciej pojemności tej kawy. Jest, ta kawa jest bardzo sucha, normalnie jak, jak wióry. Także tutaj kolejna niespodzianka dla wszystkich. Tu po prostu wchodzi dużo mniej kawy. Około jednej trzeciej, może dwadzieścia pięć procent. dwadzieścia pięć procent. No. Zostaje z tej. Także nie wiem, czy będzie. Czy po prostu nie będzie z tego du- z dużej kawy, tylko po prostu zrobimy, nie wiem, średnią. Także ładuję ją do ekspresu i sprawdźmy, jak to wyjdzie. Ok, ładujemy kapsułeczkę z kawą z kapsułki oryginalnej, której tu weszło dużo mniej. Nowa szklanka i sprawdźmy, może średnią kawę zrobimy. Czy też pójdzie tak dobrze? Na pierwszy rzut oka widać, że ta pianka jest dużo lepsza, jak szybciej się pojawia. Mnie najbardziej cieszy to, że to dala kawa cały czas leci do kubka, nie do tego zbiornika z tyłu. No, bardzo średnia ta kawa. Szybko. No jest ciemniejsza, no ale musi być, bo jest jej dużo mniej. Tutaj dla porównania zrobimy tą moją lurę. Nie wiem, czy coś będzie. No ciężko określić. Dobra, zrobimy szybki test organoleptyczny, <laughs> czyli spróbujemy. To wygląda bardziej jak espresso, tak mało. No, jeszcze tylko tutaj spróbuję. Nie, jest różnica, jest. To raczej woda po kawie. To już bardziej przypomina kawę. Czyli mamy kolejny, jakby powiedzieć, wątek <laughs> naszej trylogii rozwiązany. W tych kapsułkach jest po prostu, przynajmniej według mnie, musiałbym to po prostu, nie wiem, zważyć, ale o dwadzieścia pięć procent, jedna czwarta więcej kawy niż w tej kapsuł, kapsu, kapsułce oryginalnej, która jest tam w środku, nie? Tu już nam daje po prostu jakby tą, nie wiem, esencję słabszą. Jak sami widzieliście. Cyk. Moja teoria się sprawdziła.
Jak widać, nie ma więcej tam wody. Tyle co było. Trochę gorące. Także widzicie. Jednak to rozwiercanie pomogło. Może zróbmy jeszcze szybkie podsumowanie jakieś. Na szybko. Ok, czas na szybkie podsumowanie. Wyniki może lekko zaskakujące. Ta modyfikacja, czyli to rozwiercenie tego trochę pomogło. Większość kawy już trafiała do kubka, ale z tą jakością kawy to nie wiem, to różnie bywa. Nie wiem, czy po prostu jest sens bawić się w tą kapsułkę, bo jeden z e, widzów napisał, że to są kapsułki na przykład do ekspresów Saeco, które są bardzo podobne i są sprzedawane jako niby do Delta Q. Dlatego jest tyle problemów z nimi. Po prostu nie działają, no nie, nie oszukujmy się, nie. Z tej, z tej kapsułki nie zrobimy takiej kawy jak, jak z tej oryginalnej. Także to już rozwiało to wszystko moje całe wątpliwości. Myślę, że na tym wszystkim zakończymy tę naszą trylogię walki z tym, z tą kapsułką. Ja swoją ciekawość zaspokoiłem. Mam nadzieję, że i waszą. Dzięki za wytrwałość. Także jakość z tej kawy nie powala, <laughs> kawy z tej kapsułki nie powala. Także ja to wrzucam do, po prostu do szuflady, niech se leży. Jako nietrafiony gadżet i będę po prostu jechał na oryginalnych kapsułkach. W sumie wam też to polecam. Chyba chcecie się bawić z jakieś tam różne, nie wiem, taśmy i inne takie wynalazki, jak na innych filmach. Także dziękuję za uwagę i na, chyba na tym zakończymy naszą trylogię o tym. O, o kapsułkach wielorazowego użytku do ekspresów Delta Q. Na razie i do następnych filmów.